Ktoś tam sobie jaja robił, mi co chwilę dzwonił, nie? A ja grałem w Counter Strike'a wtedy, pamiętam. I, I wiesz, odbieram telefon, cisza, nie? Odbieram telefon, coś tam, ktoś tam i myślałem, że ktoś sobie jaja robi, nie? A wiecie, kiedyś te połączenia te telefoniczne to tam potrafiły się kurwa zjebać, nie? Odbieram trzeci raz i taki wkurwiony już, bo musiałem z góry zapierdalać na dół do tego telefonu. Co kurwa? A tam... A, a, a tam... Tata mówi. Ja... I udawałem, że nie słyszę, kurwa, ty.
Porozmawiamy sobie, jak wrócę do domu.
No, kurwa. No to były, kurwa, jaja, ty. Uuu, la la. Do którego królestwa należał Patryk i Dzięcioł w grze Metin dwa?
Aha.
A. Shinso, B. Queen, C. Chuj... C. Chujno i D. Gino.
Czy mogę myśleć?
No to nie będzie mądre. Jakieś fajne ten, Janusze budownictwa? <laughs> O.
Jest. Mam klucz.
Spierdalaj, oddawaj.
Jaki masz klucz?
Ła! Kurwa!
Nie, złapała mnie.
Łe! A, kurwa! I raz za dwadzieścia pięć. Proszę cię bardzo. Dla ciebie. Raz za dwadzieścia pięć powiem. Cyk, kurwa. Łe! Łe! Kurwa!
Ała.
Dziękuję!
Ała. Ała.
Łe! Łe!
Ale zajebałeś jej firebolta za cztery złote, ja pierdolę. Prosto w nos. Za dwa złote. Kurwa, nie, złe strzały, ty.
<laughs> <laughs> Kurwa, rage'a.
Aha, dwa złote. Dobre strzały, kurwa, na łeb. Bonus już masz osiem złotych. Pa, a teraz cztery strzały, pa! szesnaście, sze... Kurwa, ty rozpierdalasz te chyty strasznie. Jak one są?
Dobra, która? Która?
Połamałeś się. Ta wysoka. Żyrafa.
O!
No ci powiem.
No ja to te gierki, kurwa, czytam jak książkę otwartą.
Ja pierdolę, Damian!
Ale mi się rozjebało, ty, co jest?
Tunio? Cze-
O kurwa. A mi się purtło z lekka.
Tuż po odpaleniu napędu bazy wprawiony został
Skurwysyn pierdolony!
pulsujący ból świadczył, że Roberts żyje i powoli wraca do świadomości.
No ewidentnie z Polski.
Jak z oddali słyszał dźwięki
Czy ty jesteś jebnięty,
Dlaczego tej... <laughs> No ci powiem, kurwa. Nie.